Drodzy bracia, drogie siostry, zobaczcie, że nie słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii nic o Betlejem, nic o grocie betlejemskiej, o pasterzach, o aniołach, o tym, że Maryja zawinęła dzieciątko w pieluszki i położyła w żłobie, bo nie było miejsca w gospodzie. Zobaczcie, że nie słyszymy opisu Bożego Narodzenia. A przecież obchodzimy Boże Narodzenie. Nie wspominamy, by się mogło wydawać, momentu narodzin Jezusa w dzisiejszej Ewangelii. W nocy, w czasie mszy zwanej pasterką potocznie, mszy nawiązującej do wizyty pasterzy w dniu, w nocy narodzin, bo to w nocy przyszli, no to mamy dokładny opis z Ewangelii Łukasza. Opis Mateuszowy będziemy słyszeć szóstego stycznia w Objawienie Pańskie. A mamy opis Jana, który jest opisem Bożych Narodzin, ale opisem, który, bracia i siostry, zawiera w sobie już pewne przemyślenia. Zobaczcie, że w naszej tradycji polskiej głównie świętujemy wczoraj, czy świętowaliśmy wczoraj, Wigilię. Już minął czas od tego, jak się spotkaliśmy w rodzinie, życzyliśmy sobie dobrych rzeczy, łamiąc się opłatkiem, posililiśmy się wspólnym posiłkiem, stołu wigilijnego wręczyliśmy sobie prezenty, okazując sobie wzajemnie miłość i zainteresowanie. Już minęło trochę godzin, kilkanaście od tego wydarzenia. Można już pewne wnioski zacząć wyciągać z tamtych wydarzeń. Rzeczywiście udało nam się zasiać dobro w rodzinie, podzielić dobrem w rodzinie. Rzeczywiście przeżyliśmy te święta po Bożemu, choć jeszcze trwają. Jan opisuje Boże Narodziny właśnie z perspektywy czasu. Jego zamiarem jest pokazanie nam, co się wydarzyło. Nie jak, na czym skupia się Łukasz i Mateusz w swoich fragmentach Ewangelii, które opisują nam technicznie to wydarzenie. Nie było miejsca w gospodzie, położyła w żłobie, chóry anielskie się przyłączyły, obudziły pasterzy, oto wam się narodził Mesjasz, Pan, znajdziecie go, rozpoznacie. No, a później Mateusz, który opisuje przybycie mędrców ze wschodu, zemstę Heroda, śmierć młodzianków. Oni bardzo pokazują jak. Natomiast Jan mówi nam, co się wydarzyło.
W sensie Bożego planu zbawienia. Pokazuje nam, bracia i siostry, kto się narodził. Narodził się Bóg. Bo zobaczcie, już sam początek, bo to jest początek Ewangelii Świętego Jana. I zaczyna od bardzo ważnych słów dla nas chrześcijan. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Jan jest bardzo taki oszczędny w słowach i używa bardzo głębokiej symboliki. Ale pokazuje nam, zobaczcie, bracia i siostry, że ten, który się rodzi w Betlejem, to jest ten, który istniał od zawsze, bo był u Boga, zanim wszystko zostało stworzone. No to Betlejem nie jest początkiem historii, ale kolejnym rozdziałem w miłości Boga do nas ludzi. To nie jest nagle punkt startu. Do tego do momentu Betlejem się nic nie działo. I nagle Bóg się rodzi. Moc prokleje. Stan niebiosów obnażony. Bóg wielokrotnie i na wiele sposobów przychodził do człowieka. Słyszymy w dzisiejszym drugim czytaniu w liście do Hebrajczyków. Bóg na wiele sposobów próbował do nas dotrzeć. Abraham, Mojżesz, prorocy, nawet dał nam królów, znaczy Izraelowi dał królów, co się niestety później źle dla Izraela skończyło, choć bardzo prosili, że chcą mieć króla, tak, inne, inne narody, inne plemiona i wiemy, że to się później katastrofalnie skończyło. Choć mamy wielkich królów Dawida i Salomona, to owoce są raczej no, słabo jadalne. Więc Bóg na, wielo, na różne sposoby nas przychodził. I Betlejem nie jest początkiem tej historii, ale zwieńczeniem. Betlejem jest ostatecznym przyjściem Boga do człowieka. Bo Bóg już nie działa przez ludzi, ale działa przez swojego Syna. Posyła swojego umiłowanego, ukochanego, by ten, który jest Bogiem, który nie ma początku, nie ma końca, stał się człowiekiem, czy miał początek i koniec. Ten, który żył odwiecznie, istniał odwiecznie i nie odczuwał żadnego bólu, cierpienia, głodu i przeciwności, wszedł w naturę, która z definicji jest pełna słabości i bólu i pożądliwości. Kiedy człowiek głód odczuwa, wiemy, że Jezus również ten głód odczuwał czterdzieści dni na pustyni. Kiedy odczuł głód, mówią nam ewangeliści, wtedy diabeł przystąpił. Miał takie samo ciało jak my, ograniczające go, osłabiające go, sprawiające, że odczuwa ból, że odczuwa cierpienie. Bóg tak się uniżył dla nas.
To, co jest światłością, która przenika wszystkich ludzi, nagle stało się obecne wśród nas w małym dzieciątku, które nie jest w stanie rozświetlić niczego, bo nie potrafimy świecić, ale potrafi rozświetlić nasze dusze. Oświecić nas, byśmy umieli rozpoznawać, co jest dobre, a co jest złe. Odbiciem tego światła jest nasze sumienie. Sumienie, czyli to miejsce sanktuarium, gdzie słyszymy głos Boga mówiący: słuchaj, to jest dobre, słuchaj, to jest złe. Bo dzięki Bożej światłości potrafimy rozpoznawać dobro i zło. Nie, kiedy, nie dzięki własnej niesamowitości, genialności, dzięki Bożej miłości i Bożej światłości. Więc zobaczcie, że Jan w trudnych słowach, bo Ewangelia jest, Jana jest trudną Ewangelią. Nie chcę dzisiaj na tej mszy świętej wszystkich, całego tego prologu, bo tak to się nazywa, prolog Ewangelii Świętego Jana, analizować słowo po słowie, bo to, na to powstawały całe magisterki, nawet doktoraty z teologii biblijnej. A zobaczcie, że Jan przekazuje nam prawdę po przemyśleniu. I to jest dla nas wskazówka. Bo czym są święta? Są zachwytem. Są niezwykłą radością. Są niezwykłym przeżyciem. Ale jeśli będą tylko tym, to po tym nam nic nie zostanie. Później przyjdzie zmęczenie, później przyjdzie ulga. Uch, się te święta skończyły, wreszcie spokój. Bo tyle przygotowań przecież musieliśmy, przynajmniej tak sobie wmawiamy, musieliśmy zrobić, jesteśmy już teraz tak zmęczeni tymi świętami, tak zmęczeni tą rodzinnością, że dajcie mi tu już wszyscy spokój. Nie mówię jaki, zambony, żeby nie gorszyć. A zobaczcie, w historii Jana i ludzi wierzących Boże Narodziny były wielką radością, ale i rewolucją zmieniającą ich życie, całkowicie przewartościowującą ich życie, odwracającą ich o sto osiemdziesiąt stopni. Wystarczy spojrzeć na świętego Pawła, który wcześniej był Szawłem i przecież prześladował chrześcijan, a zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni i stał się bardzo gorliwym apostołem narodów. To jest owoc zrozumienia Bożych Narodzin. Dlatego takie ważne, bracia i siostry, by te nasze przeżycia, które teraz się dokonują, nie tylko były chwilową radością, chwilowym miłym czasem, chwilowym e, smacznym przeżyciem. Smaczne te potrawy były. Ale by one nas również przewartościowywały.
Skoro się przełamałem opłatkiem z moim bliskim i czułem mu radości, mocy Bożej, zdrowia, błogosławieństwa, spokoju, by mu w tym pomóc w ciągu tego roku, będąc przyczyną jego radości, będąc przyczyną jego spokoju, będąc przyczyną jego zdrowia, a nie e, przeciwieństwem, zatem przyczyną jego niepokoju, przyczyną jego złości, czy przyczyną jego choroby. Boże Narodziny, skoro ostateczne przyjście Boga do nas ludzi, były po to, by przemienić nasze życia. Dlatego wspominamy Boże Narodzenie w tych świętach naszych, by przemieniać nasze życia. Nie tylko się na chwilę spotkać, to jest ważne, ale by te spotkania nas przemieniały, by dawały nam siłę, by dawały, by dawały nam motywację być jeszcze lepszym, by dawały nam sposobność, by naprawić to, co było popsute, by przeprosić, jeśli wymaga to przeproszenia. Wczoraj yy, oglądałem taki program, aż się przeraziłem tymi statystykami. Yy, okazuje się według danych statystycznych, że najczęściej yy, rozpady związków są w okolicach świąt Bożego Narodzenia. To są takie osoby, które przy stole wigilijnym rzucają swoją drugą połówkę. Natomiast w styczniu, dane w Wielkiej Brytanii, jest najwięcej pozwów rozwodowych. Po świętach Bożego, owoc świąt Bożego Narodzenia. W Polsce okazuje się, że podobna, to jest podobny trend. Nie ma takich dokładnych danych statystycznych, ale jest podobny trend, że owocem Bożych Narodzin w życiu człowieka, wspólnego świętowania przy stole rodzinnym jest rozpad związku, rozpad małżeństwa, rozpad sympatii chłopak-dziewczyna. Owoc Bożych Narodzin w życiu człowieka. Więc zobaczcie, bracia i siostry, Bóg się rodzi, by nas przemieniać. I my świętujemy to, by to przemieni-, by się przemieniać w swoim życiu, by się motywować ku dobremu. Dlatego tę radość, którą teraz mamy w sobie, tych rodzinnych spotkań, tego bycia razem. A zobaczcie, że po to, żeśmy się przygotowywali przez Adwent. Niech nas to motywuje, by dzielić się dobrem, by dzielić się miłością, by dzielić się swoim czasem, by dzielić się swoją uczynnością i miłosierdziem. To jest nasze zadanie.
To jest nasz obowiązek. To jest nasz przywilej. To jest nasza sposobność. Dlatego trwając ciągle w tych Bożych Narodzinach, tych świętach Bożego Narodzenia, bracia i siostry, czerpmy tę siłę, tę moc, którą przynosi nam Chrystus Pan, rodzący się w naszych sercach, by dzielić się drugim człowiekiem radością, miłością, to, co mówimy drugiemu człowiekowi, by tym się dzielić. By to tylko nie były słowa, puste życzenia. Tak możemy teraz z różnych źródeł, wielcy tego świata, z pierwszych stron gazet nam teraz życzenia składają bożonarodzeniowe. Puste słowa, jeśli za tym nie idą gesty, czyli moja miłość, moje oddanie, mój przyczynek do tego, by rzeczywiście moje życie było pełne radości, cierpliwości, uśmiechu, zdrowia. Korzystajmy z tego czasu, bracia i siostry. By mieć sobie siłę przemienić przez Boga rodzącego się w naszych sercach do tego, by dzielić się tym, co najważniejsze, z drugim człowiekiem, z Bogiem, z sobą samym. Nie tylko w te dni, ale przez kolejny rok. Przez kolejny rok naszego życia.